Dzisiaj jest dzień pod tytułem Dobry patent nie jest zły i tu jest prowizorka jakiej mało. Miałem taką elegancką wiertnicę, a brakowało mi śrub. Więc co zrobiłem? Znalazłem to, co znalazłem. To jest jakaś chyba trójeczka, dosyć mała. Był luz, więc tutaj znalazłem jakieś takie plastikową nakręteczkę, która mi to wyśrodkowała. Potem tutaj dałem nakrętkę motylkową. To wszystko zabezpieczyłem jeszcze trytytkami, żeby się nie obracało przy, przy wierceniu. I to jeszcze nie jest koniec patentu, bo to wszystko robię po tym, po to, aby w ten otworek rozwiercić, rozwiercić ten otworek i zamontować taką ładną lampeczkę. Nie wiem, gdzie jest ładna lampeczka. No tu już jest zamontowana. O, taką lampeczkę zamienić. Ona jest trochę większa. Tam się męczyłem nożem tapicerskim. A tu, jako prowadnicy, <laughs> użyję starego światełka. No, jestem bardzo ciekaw, czy to zadziała. Dzisiaj jest generalnie dzień eksperymentów. Bo najpierw walczyłem z bramą w stylu informatyka, reset, to jest... Nie było mi do śpiechu, więc nic nie nagrałem, ale teraz jak już... Jak to mogę, kiedy już można się z tego śmiać, to mm, stwierdziłem, że muszę nakręcić o tym film, bo to było śmieszne, jak to zrobiłem. No dobra. To tyle na dzisiaj. Ja idę, ja idę wiercić. Ciekawe, czy się uda. No, ten helikopter to trzeba zobaczyć. A więc przykładamy. A, no jeszcze trzeba odpowiednio ustawić wkrętarkę.